19+. Fajnie, twoje plany są realne, wielkie miasto, sława. W końcu zacznie się zabawa, zero telefonów. Córciu, kiedy będziesz w domu, posprzątałaś swój pokój, masz szlaban do końca roku. Jesteś pewna, że się uda, nie masz obaw. Ale stop, nie taka była umowa. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. 19+. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. 19+.
Kochani, wróciłam na Dietla, ale coś czuję, że długo tutaj nie zabawię i będę musiała sobie coś znaleźć. Zuza nadal się do mnie nie odzywa, Małkowska, no wiadomo, po prostu jest Małkowską. Poza tym Kubuś Lucy jest chory na jakąś dziwną chorobę genetyczną. Podobno to nic poważnego, ale wiadomo, no i tak się martwimy. Najgorsze jest to, że Pawlak fatalnie się zachował. Podejrzewa, że Kubuś może nie być jego wnukiem. No ale ja jestem optymistką i zawsze wierzę, że będzie wszystko dobrze.
Arek i Lucy rozstali się kilka tygodni temu, jednak choroba Kubusia sprawiła, że spędzają teraz ze sobą bardzo dużo czasu.
Wiesz co, nie, dzięki, jadłem śniadanko. A czytałem wczoraj w necie o tym całym zespole Alporta.
No popatrz, ja też.
No i <laughs> powiem ci, że trochę mnie to uspokoiło.
Mówisz poważnie?
No.
Ja jestem przerażona. Poczytałam o tych wszystkich powikłaniach, problemach ze wzrokiem, ze słuchem. Potem patrzę na mojego Kubusia i zastanawiam się, jak on sobie z tym wszystkim da radę.
No, a powiedz mi, czytałaś takie forum, co ludzie piszą, jak żyć z takim Alportem?
Nie, a co pisali?
No właśnie, że to nie jest koniec świata, że w zasadzie to nie jest nic złego. No wiadomo, trzeba robić badania, badać się cały czas, przyjmować leki. No ale to nie jest nic groźnego, zwłaszcza jak chorobę wykryto tak wcześnie jak u Kubusia.
Mhm. Wyślesz mi link do tego forum?
No tak, także nie ma się czym martwić, głowa do góry.
Dzięki, słuchaj, a znalazłeś jakiś przypadek, gdzie ta choroba nie była dziedziczona po ojcu?
Ale uderzasz do tego, co wczoraj ci Pawlak powiedział?
No tak, no bo z tego, co ja czytałam, to możliwość, że ta choroba pojawia się w jakiś inny sposób, to naprawdę bardzo ekstremalne przypadki.
Wiesz, no może to akurat jest taki rzadki przypadek.
Ja w ogóle się łudzę, że to jedna wielka pomyłka i Kubuś nie ma żadnego zespołu Alporta.
No w każdym bądź razie teraz Kubuś będzie robione mnóstwo badań, więc prędzej czy później się dowiemy.
No tak, masz rację. To co, zjesz coś?
Nie, naprawdę, no, zaraz muszę być w pracy, uciekam, muszę tylko się z Kubusiem zobaczyć.
Jasne. To co, wyślesz mi ten link?
Jasne, pewnie, że tak. A, jesteśmy dobrej myśli, tak?
Tak. Arek, naprawdę ci dziękuję, że mi pomagasz.
Nie no, <laughs> jak mogłem ci nie pomóc, przecież Kubuś to mój syn, więc nie ma innej możliwości. Uciekam. <laughs> Śpij sobie. Pa.
Pa.
Co robisz?
Maluję się?
Słuchaj, ty dzwoniłaś do Lucy? Jak się czuje Kubuś?
Nie, wiesz co, dopiero później do niej wpadnę do pracy, to się wszystkiego dowiem i z nią pogadam.
Mama Kasi jest żywo zainteresowana tym, co dzieje się u Lucy i Kubusia. Mecenas Pawlak twierdzi, że w ich rodzinie nikt nie chorował na zespół Alporta i zaczął wątpić, że Kubuś jest jego wnukiem.
Przecież Kubuś jest wnukiem Mariusza, no tak samo jakby był moim, chyba że no...
Chyba że co?
Kaśka, ty jesteś przekonana, że Kubuś jest dzieckiem Kamila?
A, czyli to jednak o to ci chodzi.
No wiesz, różnie w życiu bywa. Może miała jakąś przelotną przygodę, no.
Mamo, czy ty się w ogóle słyszysz?
No a no co tak się burzysz? Co się tak burzysz? No może jej po prostu zależało, żeby Kubuś był dzieckiem Kamila. Rozumiesz, prawnicza rodzina, świetne, świetne zaplecze finansowe, no różnie bywa.
Mamo, co ty wygadujesz w ogóle? Co to za bzdury? Mówisz tak, jakbyś Lucy nie znała.
No ale chodzi mi tylko o to, że u Mariusza w rodzinie nie ma takich chorób.
Dobrze, ale lekarz chyba powiedział jasno, że to nie zawsze dziedziczy się w linii męskiej, tak?
Ale to są ekstremalne sytuacje, dziewczyno. A poza tym co? Raz się przespali i już dziecko?
A ty ile razy spałaś z Aleksem? Chyba też raz. I co? Jakoś jestem. Da się, da się.
O Jezu, wiesz, o co mi chodzi?
Nie, a tobie chodzi, czy Pawlakowi chodzi?
To nie ma znaczenia, naprawdę.
A, czyli to jednak on za tym stoi, tak?
Gdzie ty idziesz, dziewczyno? Gdzie ty idziesz?
Kasia? Stało się coś?
Pan naprawdę myśli, że Kubuś nie jest synem Kamila, tak?
Ojejku, Anetka, prosiłem cię, żebyś o tym z Kasią nie rozmawiała.
No, to chciałam tylko wyjaśnić, no.
Nie, mamo! Ty sugerujesz, że Lucy spała z kimś innym niż Kamil, a teraz wszystkich nas kłamie w żywe oczy.
Ona może spać z kim chce, wiesz, mnie to nie interesuje. Mnie interesuje Kubuś.
Kasia, i nie zrozum nas źle. Kocham Kubusia i będę jego dziadkiem niezależnie od wszystkiego.
No to panie Mariuszu, to po co w ogóle drążyć ten temat, co?
Po prostu chcę być pewny.
Ja znam Lucy. Jeżeli Lucy mówi, że to jest syn Kamila, to Kubuś jest dzieckiem Kamila. Daję sobie te dwie ręce odciąć.
A ja bym sprawdziła.
Tak? A ciekawe jak?
A normalnie, zwykłe badania DNA.
Wiesz co, dobra, bo z tobą kobieto gadać. Chodź, Julcia, idziemy na spacer, chodź.
Aha, widzisz, no. O.
Odkąd Patrycja, żona Frodo, pracuje w szkole tańca, między nią i Alą dochodzi do ciągłych spięć. Ala robi wszystko, żeby udowodnić, że Patrycja nie nadaje się do tej pracy i trzeba ją zwolnić.
Sorry, nie?
Nie, spóźniła się 7 minut. Gdyby ktoś chciał się dodzwonić na recepcję, to by się nie dodzwonił, nic nie załatwił, bo ciebie tutaj nie ma.
Ale z tego, co widzę, to chyba nikt nie próbował się dodzwonić, więc nic się nie stało.
Ej, dziewczyny, może ja wam kisielu naleję i zrobimy walkę, co?
Posłuchaj, to jest firma, w której zarabia się pieniądze. Czy ty w ogóle tą robotę traktujesz poważnie?
Do czego pijesz?
Do tego, że u nas są kary pieniężne za przewinienia pracowników.
Chcesz mi potrącić z wypłaty za to, że się spóźniłam 5 minut? No bez jaj.
Nie, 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 nie. Ja cię póki co ostrzegam. Mam cię na oku i lepiej, żebyś mi nie podpadła.
A ty co? Nic nie powiesz?
Niby nie moja sprawa, ale bez przeginy, nie?
Co bez przeginy?
No, u nas nie ma żadnych kar za spóźnienia.
No, ale mogą być.
Ale Patka sobie przecież radzi, co nie?
Świetnie, super.
Olej.
Bartek, co ty tu robisz?
No nic, przyszedłem cię odwiedzić, no. Co ty taka wkurzona?
Nic. Patrycja mi zalazła za skórę i nie chce z niej wyleźć.
Co znowu odwaliła?
Po prostu wkurza mnie jej widok i Froda. Po prostu nie mogę na nich patrzeć.
No to może zrobimy jakąś wkrętę, jakiś dowcip.
<laughs> Jaki dowcip, co ty gadasz?
Słuchaj, ona jest na recepcji teraz?
No.
Wbiję tam, zrobimy totalny dym. Znaczy ja zrobię. I później zwalę, że to jest jej wina wszystko.
<laughs> Stary, to weź od razu podłóż nogę i powiedz, że się sama wywaliła. Świetny pomysł.
Dziecino, patrz i się ucz. Kłamie odkąd potrafię mówić, stara.
No dobra, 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 spoko, niech ta ściema ci się na coś przyda.
Ale czekaj, bo to ty jesteś szefem, tak?
No.
To czemu jej po prostu nie zwolnisz?
Bo chcę pokazać Frodo, że to jest durna po prostu. Dlatego.
Aha, okej. Dobra. Bułka z masłem.
Dzięki.
Dzięki. A co do dzięki? To co ja z tego będę miał?
<laughs> To co chcesz?
Co chcę? No nie wiem, może jakaś kolacja?
Kolacja? W sensie zapraszasz mnie na randkę.
Na co, nie chcesz?
No, nie wiem, zaskoczyłeś mnie, po prostu pomyślę.
Pomyślę, dobra. To twoje pomyślę musi mi na razie wystarczyć.
Dobra, działaj.
Dzień dobry. Przepraszam, o której są zajęcia z boksu?
Słucham?
No bo dzwoniłem wczoraj i jakaś pani powiedziała, że są rano, a na rozpisce widzę, że są za 4 godziny. To jest...
Nie no, wszystko się zgadza, są za 4 godziny.
Nie, to jest jakieś niepoważne po prostu.
Ale zaraz, a kto panu powiedział, że są rano?
No kto mi powiedział? No jakaś kobieta na recepcji, po głosie poznaje, że to była pani. No to...
To jest niemożliwe.
Niemożliwe jest to, że zapisuję się na zajęcia, na które nie mogę chodzić. To jest niemożliwe. To jest nieprofesjonalne i niepoważne.
Ale zaraz, a może pan się zapisał do innej szkoły? Może inna szkoła ma zajęcia na rano?
Czy ja pani wyglądam na debila? Oczywiście, że tutaj do tej szkoły. Nie wiem, jak nie potrafisz najprostszych zadań wykonywać, to nie wiem, zmień robotę na przykład. Skręcaj długopisy? Albo nie wiem, znajdź pracę, gdzie w CV nie trzeba mózgu.
A proszę się uspokoić, jak ma pan na nazwisko? Ja zaraz znajdę, gdzie pan jest zapisany.
Daruj sobie, daruj sobie.
A zapłacił pan za te zajęcia, my możemy oddać pieniądze.
Oddać pieniądze? Nie. Ja mam inny pomysł. Ja pójdę do konkurencji, a was tak na fejsie obsmaruję, że już tu nikt nie przyjdzie. Nikt, nikt.
Co jest? Co się dzieje?
Ale proszę pana!
Do widzenia.
Co to miało być?
No on mówi, że ja go wprowadziłam w błąd, ale ja nic nie zrobiłam.
Słuchaj, ja cię bronię przed Alą, a ty takie proste rzeczy zawalasz?
Przecież ci mówię, że nic nie zrobiłam!
To się bardziej postaraj, bo nie będę przed tobą ciągle świecił oczami.
Patty, co się stało?
Nic.
Przecież widzę.
No mówię, że nic!
Dobra.
Stara ci mówię, jaka to była akcja, to jest szok po prostu. Jeszcze ten fagot przyszedł jako po prostu z góry na dół.
<laughs> O, ty gadasz, ale ty myślisz, że to się udało?
Mistrz, mistrz. Stara łykała tak wszystko jak pelikan po prostu.
Co łykała? Co wy jej nagadaliście?
Ja... No wkręciliśmy trochę Patkę, że zawaliła na recepcji, Boże.
No to potwierdzam, łyknęła to.
Widzisz? A?
Nigdy w życiu jej nie widziałem takiej wzburzonej.
Ej, ale czekaj chwilę. Ej, czyli co, ja mam się przejmować uczuciami Patrycji, a ona może moje mieć w tak?
Ale ja wszystko czaję, no. Nie oczekuję, że będziecie przyjaciółkami, zważając na całą sytuację. No ale nie uważasz, że to jest trochę przesada?
Czyli co, bronisz jej?
Nie, po prostu uważam, że posuwasz się za daleko, no. Ala, bez przesady.
Słuchaj, spieprzyła mi życie, to mało?
Właśnie.
Ale jesteśmy w pracy, to jest też twoja firma. No nie rób sobie tu placu zabaw tylko po to, bo chcesz się zemścić na lasce. Jezu, poza tym to jest bez sensu, bo powinnaś mieć kosę z Frodo, a nie z nią.
Dobra, no masz rację. Spoko, nie będę jej bez powodu.
No, mam nadzieję.
To nie jest tak, że Kubuś się nagle rozchorował i teraz dostał jakichś objawów. On czuje się świetnie.
No rozumiem, Lucy.
Tylko że zamartwiamy się, bo jeżeli diagnoza się potwierdzi, to Kubuś będzie musiał z tym jakoś żyć.
Ej, Lucy, tak mi przykro, naprawdę.
Kasia, on już teraz ma leki na nadciśnienie. Jedno, co mnie w tym wszystkim pociesza, to to, że Arek naprawdę się stara. Wspiera mnie, pomaga mi. Dzisiaj przyjechał, żeby mnie pocieszyć, uspokoić rano. No i też zawsze się zaoferuje, żeby nas podwieźć. Teraz jak jeździmy od lekarza do lekarza, bo każdy chce zrobić Kubusiowi jakieś badania, to wiesz.
Właśnie, Lucy, Aneta z Pawlakiem też chcą wysłać Kubusia na badania. Na badania DNA.
Kasia, o czym ty mówisz?
Po prostu chcą mieć pewność, że Kubuś jest wnukiem Pawlaka.
Ty nie żartujesz, tak?
Nie, ale wiesz co, nie przejmuj się, to tylko ich takie głupie gadanie.
Ale jak w ogóle można wpaść na taki kretyński pomysł?
No wiem, wiem, nie są normalni. Choć panu Mariuszowi to się jeszcze jakoś nie dziwię.
Jak to?
No Lucy, zobacz, on miał tylko Kamila. Teraz został mu tylko Kubuś. No nie dziwię się, że chce mieć pewność.
Niby masz trochę racji.
No. Mówię ci, kochana, nie przejmuj się. W ogóle to mi się wydaje, że to jest pomysł Anety, że to ona za tym wszystkim stoi. Ale naprawdę, dzisiaj to wymyślili, a jutro wszystkim zapomną. Lecę, kochana. Główka do góry. Dzwonimy się może jakoś wieczorem, co?
Chodź, odprowadzę cię.
Ja dzisiaj siedzę sama z Julką. O, cześć, tato.
Lucy, błagam cię, powiedz mi, że widziałaś gdzieś mój zegarek.
Nie, nie widziałam zegarka.
Na pewno taki ze złotą kopertą i czarnym paskiem.
No nie, przykro mi.
To dziwne, bo jestem pewien, że zostawiłem go na biurku, a teraz go już tam nie ma.
Nie przejmuj się, tato, na pewno się gdzieś znajdzie.
No nic, jakbyś gdzieś go widziała, to daj mi znać, dobrze?
Jasne, a przepraszam, ja chciałam zapytać, bo w zasadzie skończyłam już ten raport. Nie mogłabym dzisiaj wyjść trochę wcześniej z pracy?
No jak dziś, ale to niemożliwe, bardzo mi przykro, musimy skończyć ten raport.
Okej, rozumiem.
Alex, Lucy ma chore dziecko, no pozwól jej wyjść, no przecież to jest wyjątkowa sytuacja.
A przepraszam, na śmierć zapomniałem, to przez to zamieszanie z zegarkiem. Oczywiście możesz wyjść wcześniej, może być o 15:00?
Jasne, super, dziękuję.
Dobrze, idę przeszukać biurko.
Pa. Już wiem, po kim jestem taka zapominalska. Lecę, kochana, zgadamy się. Pa.
Pa. Halo? Wiesz co, tato, ja dzisiaj wcześniej kończę. Tak, będę w domu po 15. Ale jak to Aneta i Pawlak przychodzą w odwiedziny? No nie, nie wiem, czego mogą chcieć. Dobra, wiesz co, postaram się być przed nimi. Mhm. No, cześć, pa.
Ala obiecała sobie, że przestanie się znęcać nad Patrycją. Marcel jednak, chcąc jej zaimponować, postanowił na własną rękę pozbyć się Patrycji.
Hej, Marcel, co ty tu jeszcze robisz? Myślałam, że poszedłeś do domu.
Słuchaj, ja nie mogę dłużej patrzeć, jak oni cię traktują.
Ale o co ci chodzi?
Słuchaj, masz ją teraz na widelcu, rozumiesz?
Ej, stary, nie żartuj. Ja nie życzę sobie, żebyś robił cokolwiek w tej szkole bez mojej wiedzy.
Słuchaj, musimy ją stąd wyrzucić, rozumiesz?
I posłuchaj, Seba ma rację, ja nie powinnam się wyżywać bez powodu na niej. Co zrobiłeś?
Nic.
No co zrobiłeś?
Nic. Dolaj mi tylko trochę wody do soku.
Serio?
Trochę, no.
Wiesz co, idź stąd. I możesz zapomnieć o kolacji.
Ale o co ci chodzi? Przecież chciałem dobrze, tak?
O, po prostu stąd idź i się nie pokazuj przez jakiś czas.
Ale o co ci chodzi, kobieto, no?
Okej?
O, ale mnie suszy.
Weź tego nie pij, to jest jakiś zepsuty chyba.
Co, mi już nic nie zaszkodzi. Mm. Ty, w tym jest woda.
Co? W tym soczku?
No, smak wody to ja akurat dobrze znam. Co, w pracy sobie popiję?
Ty rzeczywiście w tym jest woda.
No to przecież mówię. Co, na trzeźwo robota nie do zniesienia?
Weź, spadaj. To nie jest moje, poza tym ja nie piję o tej porze. Ty serio nic nie rozumiesz?
No i specjalnie mi powiedziałeś, żebym tego nie pił, bo bym się zorientował.
Weź, Frodo, nie wkurzaj mnie. To robota Ali.
Pff, dobra, rozumiem. Jednego zawsze można sobie walnąć.
Posłuchaj mnie, głąbie. Ona próbuje mnie wywalić z roboty. Dolała mi tu specjalnie tej wody.
Dobra, sorry.
Nie sorry, tylko idź i coś z tym zrób. Twoją żonę mają tak traktować? Idź jej coś powiedz, zanim jej oczy wydrapie.
Dobra, idę. Ala? Dolałaś alko do Patrycji do napoju?
To nie do końca tak.
Jak to nie tak? No to jak?
No, to mój kumpel, ja o tym nic nie wiedziałam.
Robisz wszystko, żeby stąd Patrycję wywalić.
Nieprawda.
Słuchaj, wyżywasz się na niej cały czas. Już rano chciałaś jej obciąć z pensji.
Bo się spóźniła.
Jesus Christ, dziewczyno, ty się nigdy nie spóźniłaś do roboty. O co tak naprawdę chodzi?
Po prostu jest nieprofesjonalna i tyle.
A mi się wydaje, że ty się na niej uwzięłaś.
Dobra, po prostu nie podoba mi się twoja żona i nie chcę, żeby tutaj była.
Dobrze, ale tu jest. Nie możecie się jakoś zacząć akceptować, dogadywać?
Nie, stary, nie.
A może ty jesteś zazdrosna?
Porąbało cię?
Dobra, wiem. Ciężko ci z tym, ale kurde, jesteś silna dziewczyna, więc weź się w garść, spróbuj sobie wyobrazić, że nie wiem, że to nie jest moja żona, tylko jakaś zwykła dziewczyna z ulicy i może się polubicie.
Stary, to tak nie działa.
Proszę, proszę, damy tu klocuszka.
Dzień dobry.
Tutaj, tu. Cia! O, padło, dzień dobry.
Jezu, co się stało?
A Kubuś dzisiaj troszkę taki marudny.
Aneta i Mariusz podejrzewają, że ze względu na swoją chorobę Kubuś może nie być synem Kamila. Aneta uważa, że jedynym rozwiązaniem są badania DNA.
No ale jak to?
No normalnie, weź odwróć uwagę, ja się nim zajmę.
Kochanie, nie, to już jest przesada. Dlaczego nie możemy po prostu powiedzieć, dlaczego tu jesteśmy?
To jest przecież tylko ślina, no idź.
No ale nie podoba mi się to.
No słuchaj, jak się okaże, że Kubuś jest twoim wnukiem, to przynajmniej nikt nie będzie wiedział, że robiliśmy jakiekolwiek badania. No idź. Chodź, chodź, chodź tutaj z ciocią, chodź. Ciocia się tobą zajmie. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Poczekaj, poczekaj, ale poczekaj, patrz, patrz, co ciocia ma. Jaką, popatrz, działeczkę. O, kochanie, poczekaj, o, czekaj, o Jezu. No czekaj, o, już, już, już. Patrz, i po wszystkim, już po wszystkim, kochany, już, już, o, już, cichutko, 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 mój kochany.
A kto tak płacze? Co pani robi?
Nic, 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 weź, płaczę, wiesz, płaczę, strasznie płaczę.
Proszę mi to oddać. Proszę mi to oddać natychmiast.
Słuchaj, Jezu, grzybowa, tak?
Poczekaj, kochanie, już.
Jest grzybowa.
Poczekaj, skarbik, tak? Poczekaj. Czy wy do końca zwariowaliście?
Lucynko, ale jak ty się zachowujesz?
Jak ja się zachowuję, jak oni się zachowują? Przychodzicie do obcego mieszkania, bez pytania, pobieracie wymaz do badania.
Mówiłem, żeby o wszystkim powiedzieć.
O Jezu.
Ale ja nie rozumiem, jaki wymaz?
Pani Aneta i pan Mariusz chcą zrobić Kubusiowi testy DNA, żeby mieć pewność, że Kubuś jest synem Kamila.
No, a czyim miałby być synem?
Skoro istnieje choć cień szansy, że Kubuś nie jest moim wnukiem, chcemy się przekonać, jak jest naprawdę.
Ale zaraz, zaraz, jak to nie jest pan na wnukiem? Ale co mi pan tu dokładnie sugeruje?
No właśnie, proszę to powiedzieć przy moim tacie na głos.
No dobra, no powiem to inaczej. Chcemy mieć 100-procentową pewność, że Kamil był ojcem Kubusia, no.
W mojej rodzinie nikt nie chorował na nerki. Jeśli się potwierdzi, że Kubuś jest moim wnukiem, może się okazać, że cała ta diagnoza o zespole Alporta jest nieuzasadniona.
No właśnie, to jest z korzyścią dla wszystkich przecież.
Ja nie wiem, do kogo państwo mnie uważacie, ale zarzucacie mi, że sypiam z byle kim i że kłamię.
Nie, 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 Lucy, to nie tak.
A jak? Ja wiem, że ojcem dziecka jest Kamil. Ja nie potrzebuję do tego żadnych testów. I wiem, że pan też to czuje.
No ale jeśli tak jest, no to w czym problem, żebyśmy zrobili te badania DNA?
Przecież Kubusiowi nic się nie stanie, to tylko próbka śliny.
No, tym bardziej, że ją pobrałam, więc nie widzę powodu. Po co te krzyki?
Za kilka dni będziemy mieli wyniki.
No.
No to jak, Lucy? Zgodzisz się?
Wiecie co? Róbcie, co chcecie. Jeszcze będziecie mnie przepraszać. Do widzenia.
Do widzenia.
Jezu.
Nie uwierzycie w to, co zaraz wam powiem. Bo ja sama nie do końca w to wierzę. Mama Kasi i pan Mariusz chyba do końca zwariowali. Będą robić Kubusiowi testy DNA, żeby mieć pewność, że Kamil był jego ojcem. Świetnie. Ich wersja jest taka, że ja kłamię w żywe oczy. Wiecie co? Chcę zobaczyć ich miny, jak odbiorą wyniki testu DNA.
Patrycja, słuchaj, musimy pogadać.
Tak? Co znowu zrobiłam?
Mhm. Nie ty, ja jestem ci winna przeprosiny.
Okej.
Posłuchaj.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Możemy do szatni?
Jasne, wchodźcie. Słuchaj, przepraszam za to, że byłam wredna. Po prostu nie mogę się pogodzić z tym, że jesteś żoną Frodo i chciałabym, żeby cię tutaj nie było, ale jesteś, nie mam na to wpływu, więc po prostu przepraszam.
No, ja też mam ci coś do powiedzenia.
No, słucham.
Mam twoje przeprosiny. I radzę ci, odwal się od Frodo.
Ej, zaczekaj, przychodzę do ciebie, chcę się pogodzić, wyciągam rękę, a ty...
No i co, i co? I co ty myślisz? Że co, że nagle koleżaneczkami będziemy? Słuchaj, ja wiem, że ja jestem tu w pracy, ale nie pozwolę się gnoić i obrażać.
Mhm.
Więc sorry, ale raczej się nie polubimy.
Wiesz co, to dobrze się składa, bo nie wiem, czy byłabym w stanie się dogadać z taką idiotką jak ty.
I kto to mówi? Ja nie wiem, Frodo naprawdę musiał mieć coś z głową, skoro z tobą był.
No, na twoją głowę to nawet lekarze nie pomogą.
Dobra, wiesz co, szkoda mi na ciebie czasu, dziewczyno.
Słuchaj, nie zagalopowałaś się przypadkiem? Przecież ja w każdej chwili mogę cię zwolnić.
Tak? Ale wiesz, nie zrobisz tego, wiesz dlaczego? Bo Frodo nigdy na to nie pozwoli. A jak Seba dowie się o tej akcji z Wódą, to też będzie po mojej stronie.
No, żebyś się nie zdziwiła.
Jeżeli nie masz zamiaru ugryźć, to przestań szczekać. No. Koniec tej szopki. Jestem w pracy, muszę odebrać.
To jeszcze nie koniec.
Szkoła tańca, słucham.
Siema wszystkim. Musicie to zobaczyć. Patrzcie. Te silne ciosy, te mocne, prawy, lewy, prosty. Zobaczcie, gdzie ona się tego nauczyła? Bo chyba nie ode mnie. Dziewczyna ma talent.
Po prostu sobie wyobrażam, że to Ala.
Dobra, już wyluzuj.
Jakoś już otrząsnęłam się z tego pierwszego szoku, że Frodo ma żonę. I okej, to jest dziwne, nie rozumiem tego, ale muszę to jakoś zaakceptować. Ale ty, kurde, ta jego żona to jest kompletnie popieprzona laska i z tym nie mogę się pogodzić. I szczerze mówiąc, nie wyobrażam sobie pracy w jednym miejscu z tą kretynką.
To nie są żarty. Rozumiesz? Mamy już ciebie dość. Przesadziłaś z kotem Zuzy, z SMS-em do Janka i masz się natychmiast stąd wyprowadzić.
Ale was chyba pogięło, przecież ja nic nie zrobiłam. Kot Zuzy, przecież wzięła go Sara, a jakieś SMS-y to ja pierwsze słyszę, sorry.
Jesteś coraz bardziej żałosna, no. Zawsze byłaś jędzą, ale przynajmniej na poziomie, a teraz samo dno i metr mułu.
Próbujcie mnie tylko wykurzyć z mieszkania. Puszczaj mnie, klucho! Trzymajcie mnie, bo normalnie jej wyrwę te kłaki i normalnie ją wywalę na klatkę tą rudą.
Ej, uważaj na te tłumy ludzi. Trochę tu łatwiej się zgubić. Jak myślisz, że wkręcisz kanara, że nie wiedziałaś, to przestań się łudzić. Ale nie martw się, już zaraz piątek. Znowu wrócisz do domu z zablokowanym kontem. Dzięki Bogu za zniżki, bo i tak zgubiłaś portfel, a to dopiero początek. Ile było planów, By rozpocząć już dorosłe życie. 19+.